Oskimezo. Tu Oskimezo. Hej. Jestem znowu.
I want to improve my fighting skills.
Jestem znowu w Risen. Siła. Ty nie masz. No to siłę dał.
I want to be stronger. That's it.
Dobra, to mnie nauczysz.
I want to be stronger. Keep it up.
Dobra, mogę tak trzymać, ale ty mnie naucz dobrze. Bo jak mnie źle nauczysz, to wiesz, dostaniesz po mordzie. Dobra, czyli mamy jak nicze. Jechać do miasta. Mam tam żart. Iść do miasta. Biorę ten mieczyk i tą tarczę. Kormak.
What can I do for you?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Perhaps some healing?
Dobra, słuchajcie. Polecimy sobie teraz do miasta. Jak będę w mieście, zrobię chyba krótką przerwę. I jak będę w mieście, to po prostu odtworzę. A nie. Nie, dobra, jednak nie. To czekasz na kolegę? Okej. Byłaś kiedyś w ruinach? <laughs> Pieprz się z tymi ruinami. O, idzie ziomek ze skrzynkami, czyli zadziałało. O, tutaj siedzi drogar. Dostanie mu się po mordzie za niedługo. Już ci przywalę pedale.
Not now.
Nie, nie. Co, wygrałem i już się nie odzywasz? Hmm? Taki z ciebie, kurde, bachor, cykor? Hawkins.
Right. They're all back at work. Things should get moving now.
That is good work. That'll keep Beppo and his cronies off my back.
Thought you might like to know Dwight's gone back to work.
He has? That's almost a miracle. But well done. Here, take these coins.
Your gratitude is boundless.
A, nie zna granic. <gasps> 15 do tego, dotąd mi dał 15 zł, kurna. Ze wszystkich oczywiście tych, co on mi dawał, to mi 15 zł dał. Hamek. Ej, nie, dobra, słuchajcie, ja się prześpię i po prostu będę musiał do miasta gnać i se srać, tra la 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 la.
Dobra, położę się i zaraz będziemy pędzić do miasta. Do południa. Wezmę najwyżej, wykorzystam ten cały czar szybkiego biegania, czy czego tam. To jest szybkie bieganie. Tak, to jest szybkie bieganie. No, to wykorzystam ten czar najwyżej. I'm a secret eye.
About Brogar. Word has it that Brogar wants to replace the Don.
That much is obvious. There isn't a man in the place who hasn't worked that out. But it's not something anyone says out loud. Words can get you killed.
Kurde. Wezmę to.
About your hunting.
Co możesz mi powiedzieć o myśliwych?
What can you tell me about your hunters?
Well, there's Lewis. Haven't seen him for days. I expect he's under a rock in the swamp. Not even the swamp flies bother him when he's had a skinful. Doug should also be in the swamp. He should be hunting. I haven't seen him for days either. And of course, you know what delightful tasks I have to do.
Lewis isn't going to stop drinking anytime soon.
I know, but when he's sober, or even when he's half cut, he's a damn good hunter.
Ale przeklinają troszkę w tej grze. Ja sam przeklinam troszkę. Bierzemy szybkości i biegniemy, kurde. Ten koks. Koksuela binda. To jest szybkie bieganie? Znaczy ja nie wiem, czy ja bym nie dobiegł szybciej przez ten. Tak po prostu. Nie, to jest zwykłe bieganie jakieś. Nie wiem, o co w tym chodzi za bardzo. Aha. Przebiegłem most i patrzcie, ile mam już tego. No co mnie ganiasz, szczurze kupi? No. I za teraz będę normalny, tak? Mhm.
Normalnie to już w ogóle jak rzadka kupa, kurde. O Jezu. Spać mi się chce trochę. Teraz kończymy odcineczek chyba. No to na razie spotkamy się już w mieście.